Wow, dziewczyny, tylko spójrzcie, jak tu fajnie. Cześć wszystkim! Będziemy się razem uczyć. Proponuję wybrać łóżka. Ja wezmę dolne. A ja oczywiście biorę górne. Najbardziej mi się tu podoba. Ojej, zostawiłam walizkę na dole. Jak mam ją podnieść? Chyba nadszedł czas na odrobinę magii. Chodź tu do mnie, moja poduszko. Super. A teraz reszta rzeczy. Wspaniale. Moje zeszyty, długopisy. Ekstra. Został jeszcze kocyk. Z nim trzeba będzie się pomęczyć. No, chodź tu. Jeszcze troszkę. I jeszcze. Ojej, chyba przesadziłam. Uff. To było zabawne. Śmiejcie się ile chcecie. Przynajmniej już pościeliłam sobie łóżko. Czas, żebym ja rozpakowała swoje rzeczy. Okej, zobaczmy. O nie, moja walizka całkowicie przemokła. Co ja mam z tym zrobić? Kurczę. Myślę, że mogę ci pomóc. Poczekaj chwilkę, twoje rzeczy będą zaraz suche. Dzięki! Ale dlaczego pachnie tu spalenizną? Monika, chyba troszkę przesadziłaś. O nie, w moim zeszycie jest ogromna dziura. Przestań, wystarczy! Ojej, chyba mnie troszkę poniosło. Zdarza mi się to. Zauważyłam, że tu nie ma w ogóle roślin. Czas to naprawić. Dodajmy troszkę kwiatków. Mówiłam troszkę! Przestańcie rosnąć! Stop! Wystarczy, wracajcie do walizki. Będziecie tam siedzieć, dopóki nie nauczycie się zachowywać. Spokojnie. No i po wszystkim. Uff. Na razie mieszkacie pod łóżkiem. Nie zwracajcie na to uwagi. Czas, żebym ja rozpakowała swój bagaż. Znając mój ognisty temperament, zawsze zabieram ze sobą środki ostrożności. Witam cię, mój przyjacielu. Po co ci gaśnica? A? A? A psik! Kurczę.
Nie panikujcie, dziewczyny. Wiem, co robić w takich sytuacjach. Zaraz to naprawię. No, od razu lepiej. Nie zwracajcie uwagi na drobiazgi. Ważne, że pożar został ugaszony. A, już wiemy, po co ci gaśnica. Często ci się to zdarza? Od czasu do czasu. Ale mam to wszystko pod kontrolą. Moje piękne łóżeczko. Miękkie jak prawdziwa chmurka. Ja też uwielbiam moje nowe łóżko. Mnie też się podoba moje łóżko. Wyszło rewelacyjnie. Te ośmiorniczki będą mi przypominać o morzu. Zgodnie z planem lekcji nasze pierwsze zajęcia to prawa magii. Czas jechać do szkoły, dziewczyny, nie spóźnijcie się. Pierwsza lekcja, jakie to ekscytujące. Jestem gotowa, tylko muszę wziąć plecak.
Yeah.
My też już idziemy. No, Moniko, jesteś gotowa? Nie spóźnimy się pierwszego dnia. Ciekawe, kto będzie naszym nauczycielem i co będziemy robić. Witamy w szkole magii. A, już tu jesteście. Będziemy razem uczyć się praw magii. Wow, ale super. Dziękuję. No to zaczynamy. Jess, do tablicy. Ja? Na pewno? Ale ja nie chcę. No dobra. Pokaż nam, co potrafisz. No dalej. Co potrafię? E, chwilka. Spójrzcie. Teraz będę sterowała tymi bańkami. Mogę podnieść je do góry. O, to ciekawe. Mogę też nimi żonglować. Mogę podnieść je jeszcze wyżej. Oj, nie tak wysoko. Co tu się dzieje? Dlaczego to zrobiłaś? Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Siadaj. Zobaczymy, co ty potrafisz, Grace. Jestem gotowa. No dalej, zaskocz nas.
Yeah!
Dobrze. Stworzę teraz małe tornado. O tak. Mogę je trochę powiększyć. Nieźle, nieźle. Ale myślę, że to wystarczy. Grace, zatrzymaj to! Zatrzymaj, zanim to tornado zniszczy całą klasę. Ale nie mogę go powstrzymać. Nie chce mnie słuchać. Trzymajcie się! Gdzie ja jestem? Kim ja jestem? Co tu robię? Ups, Ups. Chyba sobie pójdę.
Dokąd to, Grace? Nie skończyłam z tobą. Monika, teraz twoja kolej. Za chwilkę pokażę, co potrafię. Zacznę od czegoś prostszego. No nieźle, a może coś trudniejszego? Dobrze. I jak? No fajnie. Mogę też wysłać to gorące serce w pani kierunku. Ale proszę być ostrożną. Ojej, chyba już za późno. Wygląda pani teraz jak spalony tost. Wystarczy, moja cierpliwość się skończyła. Y, no to ja już pójdę. Ja też chcę pokazać, co potrafię. No dobra, gorzej już być nie może.
Yeah.
Zaraz, zaraz. Jeszcze troszkę. Może lepiej odejdę, zanim coś się stanie. Ojej. Wspaniale, co za piękność. To niesamowite.
Wow!
Ale co to za krzaki? Dlaczego się do mnie zbliżają? Odczepcie się! Moja cierpliwość się skończyła. Y, przepraszam panią. O, już dzwonek. Lecimy. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Y, tak, musimy lecieć. Do widzenia. Dziewczyny, stójcie, uwolnijcie mnie. Dziewczyny! No i jak wam minął pierwszy dzień w szkole? Myślę, że miałyśmy niezły ubaw. Zgadzam się. Dziewczyny, mam pomysł. Zróbmy imprezę z tej okazji. Kilka magicznych ruchów i dodamy troszeczkę blasku. Wow, super to wymyśliłaś. Wiem, zawsze mam fajne pomysły. A oto i muzyka. Ekstra, można się bawić. Dziewczyny, a co powiecie na słodki poczęstunek? Co może być lepszego od waty cukrowej? Tylko jest troszeczkę nudna, zaraz to naprawię. No, tak jest o wiele lepiej. Ale fajnie ci to wyszło. Ja myślę, że potrzebujemy czegoś do picia. Abracadabra! Patrzcie, kolorowe i słodkie koktajle dla pięknych dziewczyn. Częstujcie się. Wow! Ekstra! Ja też coś mam. W ciągu kilku sekund przygotuję pyszny popcorn. Uwielbiam moje moce. Ojej! Chyba znowu przesadziłam. Nie szkodzi, wyszło śmiesznie.
Cześć dziewczyny! Chcecie zbudować nowe domy? To świetny pomysł. To miejsce z pewnością będzie idealne dla każdej z was. Dla każdej? Tu jest okropnie. O, mam już pomysł. Zaraz kupię dużo klocków Lego i zrobię piękny domek. A oto i moja paczka. Super! Wow, ile tu jest pięknych klocków! Zaraz zbuduję sobie najpiękniejszy dom. Będzie nawet lepszy niż ten, który miałam. Kilka klocków tutaj, kilka tutaj. Świetnie! A dach będzie zielony. Gotowe. Tak się cieszę, że będę tu mieszkać. A ja nie mam kasy na Lego, ale te pudełka mi się przydadzą. Taśma klejąca jest moim najlepszym przyjacielem. Zaraz sobie zrobię odlotowy domek. Muszę skleić kilka kartonów tutaj i tutaj. Widzicie? Ten dom już wygląda bombowo. Użyję nożyka, aby zrobić okienko. I tutaj też. Wow, sąsiadko, twój domek jest uroczy. O rany, co za prostaczki. Od samego widoku tych domów mi niedobrze. Zamówię sobie piękny nowy dom albo zamek. O tak, to co trzeba. Chcę to natychmiast. A oto i dostawa zamku. Tutaj, tutaj, tu jestem. Wow, nie wierzę swoim oczom. To jest mój zamek. Księżniczka zawsze zasługuje na zamek. Jest taki piękny. Dziewczyny, możecie na niego patrzeć, ale nie dotykajcie. Jest cudowny. No to się nazywa dom, rozumiecie, prostaczki? W naszej okolicy pojawiła się ultra bogata dziewczyna o imieniu Sandy i chcielibyśmy... Chociaż chwileczkę, tu mamy coś ciekawszego. Dzień dobry, nazywam się Maxine. Spadać mi stąd! Nie zgadzam się na nagrywanie mojego domu. Oddaj mi kamerę! Przestań, nie dotykaj mojego kamerzysty! Wynoście się stąd! Zdeptali mi cały trawnik. Nie lubię dziennikarzy. Ale trzeba przyznać, że mój domek naprawdę wygląda zbyt skromnie w porównaniu z zamkiem. Nie szkodzi. Wpadłam na świetny pomysł. Mój dom jest z kartonu, więc mogę go pokolorować w dowolny sposób. Widzicie? Nie potrzebuję żadnych materiałów budowlanych. Wszystko można narysować jednym markerem. Kate, widziałaś mój odnowiony domek?
Jest niesamowity! Podsunęłaś mi świetny pomysł. Też chcę odremontować mój. Mam tu akurat troszkę taśmy L E D owej. Okleję nią domek i zamontuję chorągiewkę. Wow, no super mi to wyszło. Nagram szybko filmik na TikToka. Subskrybenci, spójrzcie na mój nowy dom. Co o nim sądzicie? A tutaj mieszka moja nowa przyjaciółka Britney, a tam jest moja druga sąsiadka Sandy. Mieszka w ogromnym zamku. Znowu te kamery. Muszę odświeżyć troszkę makijaż. O właśnie, makijaż. Uwielbiam się malować, więc czemu nie pomalować mojego domu? A tata mówił, że nie potrafię niczego sama zrobić. A ja pomalowałam cały zamek i zamontowałam chorągiewkę ze swoim portretem. Jest pięknie. Te kamienie wyglądają przepysznie. Ciekawe, czy są jadalne. Oderwij się! Kradzież! W biały dzień! Policja, pomocy! Panie policjancie, tam jest złodziejka! Co? Gdzie? Idę ją łapać! Stój, ręce do góry, ej! Muszę ogrodzić mój dom, żeby żadne przybłędy mi tu nie chodziły. Widzisz to? Biedakom nie wolno przekraczać tych barierek. Zrozumiano? Nie miałam na to ochoty. Twoje kolorowe kamienie i tak nie są jadalne. Ja też zrobię sobie płot, ale będzie ładniejszy niż twój. Zobaczysz. Jak fajnie mi to wyszło. Możesz mi pozazdrościć. O, Kate też robi ogrodzenie. Tak, z tych rurek wyjdzie mi piękny kolorowy płot. Będzie pasował do mojego domku. Cześć, sąsiadko. O rany, co tam robi Sandy? Odpoczywam i obserwuję, jak pracują inni. Ostrożniej tam z tym drogocennym drzewkiem. Jest warte milion dolarsów. A tak w ogóle, to już sobie stąd idźcie. Chcę być sama. Ale mam cudowną posiadłość. Nie to co te frajerki. Zaraz i my zrobimy sobie piękne podwórka. Tak, tutaj wysypię ścieżkę z kolorowych em and emsów. A tutaj postawię maszynę ze smakołykami. Mmm, napoje gazowane są takie pyszne. Dobrze, kiedy są zawsze pod ręką. A tutaj będą wiatraczki, żeby nie było mi za gorąco. Ja też zaraz zrobię kilka fajnych rzeczy na moje podwórko. Będę potrzebować piły, drewna i troszkę sprytu. Patrzcie, jaki fajny chodnik zrobiłam. A tutaj będą kwiaty. A to moje drewniane krzesło. Sama je zrobiłam. Co? Tak, tak. Tutaj. Wysypujcie, super! Mam cały basen z kolorowymi piłeczkami. Britney, chodź tutaj. Jak to fajnie! Kate, to był świetny pomysł, super się bawię. Sandy, chodź do nas, szybko! Nigdy w życiu.
Zamek wygląda ładnie z zewnątrz, ale w środku jest troszkę słabo. Bo w dodatku są tu pajęczyny, to straszne. Najpierw wybiorę dywan. Ciemnoróżowy. Poduszki białe i puszyste. Co tam jeszcze jest? Ten plakat, wyglądam na nim ładniej. Z tym już skończyłem. Zostało jeszcze kilka drobiazgów. Gwiezdna lampa. Plakat. I rozrzucenie pieniędzy. A tutaj będzie kącik z lustrem i poduszki. Prace zakończone, proszę pani. To jest idealny pokój dla takiej księżniczki jak ja. Jestem zachwycona. Uwielbiam szastać pieniędzmi. To mi zawsze poprawia humor. Okej, też powinnam zrobić coś fajnego w moim domu. Powieszę kilka lamp LEDowych. Kulę dyskotekową na domówki. I dodam jeszcze kilka światełek. Super! A tutaj będą mieszkać moje pluszaki. A tutaj postawię moje ulubione figurki. Gotowe. Można iść spać. Ale super Kate wyposażyła swój domek. Ja też chcę. Na śmietniku zawsze można znaleźć coś ciekawego. Ej, to moje śmieci, oddawaj! Ten pączek jest mój. Znalazłam go pierwsza. A to niby kto? Już sobie idę. Muszę być ostrożna, żeby nie obudzić babci. Chodź ze mną, koteczku. Będziesz mieszkać w moim domku, słodziaku. Co za wspaniały wystrój stworzyłam. Z moimi rysunkami i rękodziełem. Ej, a co tam się dzieje? Jak mnie znaleźliście? E, poczekajcie, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Porozmawiajmy! Musimy tylko znaleźć kompromis. Najprzyjemniejszą rozrywką są zakupy. Britney, dokąd biegniesz? Stój, przewrócisz mnie! Mam dosyć tych sąsiadek! Co te dziewczyny tam robią? Oj, nie tą stroną, tak lepiej. Grają w piłkę. Nuda. Ale powinny mnie też zawołać. Nie szkodzi, zaraz zepsuję im tę miłą zabawę. Potrzebuję tylko troszkę słońca i szkła powiększającego, żeby podpalić domek Britney. Fajnie wyszło, co? Co to za zapach? Aj! Mój dom! Kate, nie panikuj! Dzwoń po straż pożarną! Twój dom jest z kartonu, nie zdążą! A teraz trzeba zlikwidować domek Kate. Zaraz rozbiję jej chatę w drzazgi. Może uda nam się to ugasić. Co to było? Kto niszczy mój dom?
Przestańcie! O nie! Następnym razem zaprosicie mnie do zabawy. Kate, przykro mi, ale tu wciąż jest pożar. I już po wszystkim. Mój dom spłonął. Gdzie ja teraz będę mieszkać? Sandy, ty to zrobiłaś? Tak, to byłam ja. W takim razie będziesz miała kłopoty. Jesteś gotowa, Kate? Zaczynamy atak na Biały Zamek. Ty zniszczyłaś nasz dom, więc my zniszczymy twój. Atakuję was pieniędzmi. To oślepiający cios od bogatych. A macie! Ej, a gdzie są pieniądze? Auć! A masz! To za mój dom! I jeszcze, i jeszcze! Dobra, załatwię cię za pomocą pudru Diora. Nie podoba ci się? Nie przywykłaś do takiego luksusu, co? Aj! Odpowiesz za to. My się tak łatwo nie poddamy. A masz! To mój popisowy cios! Znowu ty? Dobrze, w takim razie będę się bronić. Nie przebijesz się przez moje tytanowe etui. Oj, przebiłaś się. Dobra, stój! Jestem bezbronna! No i gdzie się podziały twoja odwaga i pewność siebie? A co to jest? To pomoc! Przylecieli po mnie! Papa frajerka! Czekaj, jeszcze nie skończyłyśmy! Odleciała. Britney, nie martw się. Zobacz, co ja tu mam. Możemy ją zestrzelić. Daj mi to. Bardzo dobrze strzelam z procy. Tak się cieszę, że udało mi się odlecieć. Auć! Co to było? O nie! Ja spadam! Udało się! Przybij piątkę! Teraz zamek jest zasłużenie zajęty przez Kate i Britney. Gdzie ja się znalazłam? Co to jest? Wysypisko śmieci? No witam, ślicznotko, może gdzieś wyskoczymy?